Polskie Radio R D C. Zaczynamy magazyn sportowy, na który jak co piątek zapraszają oraz Arkadiusz Błaszczyk.
Tomasz Sokołowski.
Kłaniamy się nisko. Dziś o wczorajszych meczach w europejskich pucharach, ale to w drugiej części po dziewiątej trzydzieści, bo tę pierwszą część zdominuje siatkówka. A to dlatego, że już dziś w Tajlandii rozpoczynają się Mistrzostwa Świata Siatkarek, oczywiście z udziałem reprezentacji Polski. Chociaż na mecz biało-czerwonych musimy poczekać do jutra. Na inaugurację nasze panie zagrają z Wietnamkami, o czym porozmawiamy z naszym gościem w studiu, były trener reprezentacji Polski, Waldemar Wspaniały. Dzień dobry, panie trenerze, kłaniamy się.
<clears throat> Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dla kibiców siatkówki, panie trenerze, szykują się teraz prawdziwe, prawdziwe żniwa. Najpierw Mistrzostwa Świata Siatkarek, to już, to już teraz, w połowie września Mistrzostwa Świata Siatkarzy. Tak więc półtora miesiąca emocji na najwyższym poziomie, ale na razie o naszych paniach. W naszych piątkowych magazynach rozmawiamy głównie o piłce nożnej, więc nie wszyscy mogą być w temacie na bieżąco i zorientowani, więc proszę powiedzieć, w jakiej formie są Polki przede wszystkim i na co je stać w Tajlandii.
No ja tylko jeszcze przypomnę, że niedawno się Liga Narodów skończyła i dziewczyny, i ten, ten pociąg naprawdę jest ekspresem.
Tak. Nie mówiąc o tych młodszych reprezentacjach też.
I nie mówiąc jeszcze młodsze reprezentacje, które miały, rozgrywały mecze w Mistrzostwach Europy i w Mistrzostwach Świata z dużymi sukcesami. To faktycznie tej siatkówki było bardzo dużo w ostatnim okresie i będzie jeszcze więcej, tak jak pan.
Nie narzekamy, żeby było jasne.
Nie, narze- <laughs> nie narzekamy, kibice mają co oglądać.
<laughs>
<clears throat> Tym bardziej, że to wszystko będzie transmitowane i będziemy mogli, będziemy mogli oglądać. Jakimi szansami? Ja myślę, że jesteśmy w gronie pięciu, sześciu reprezentacji y, żeńskich, które mogą powalczyć o medal. To też wszystko będzie zależało od mhm. tych dalszej kolejności, bo te mecze grupowe w pierwszej grupie, no to, to powiedzmy szczerze, że to jest takie
Formalność, chociaż wiadomo,
Wietnam, Kenia, Wietnam, Kenia to nie są...
formalność, chociaż, chociaż to, to nie są jacyś tacy mocni przeciwnicy, ale no formalność to może nie, bo nikogo nie można lekceważyć. No ale to jest takie przetarcie przed tym, na, tym najważniejszym momentem, kiedy już wyjdziemy z grupy i połączymy się z drugą grupą, a z tego co, co pamiętam, to chyba tam to jest grupa włoska, także możemy się niestety, niestety spotkać z Włoszkami.
tak jest, tak jest. Z Włoszkami się spotkały nasze panie ostatnio.
No ostatnio się spotkały i tak jest, skończyło
Skończyło się tak sobie. <laughs>
Ale chyba Włoszki od kilku lat już są chyba jakby hegemonem siatkówki.
się. Tak, Włoszki od kilku lat grają w tym samym składzie tą Ligę Narodów jako chyba jedna z niewielu reprezentacji praktycznie grały swoimi najlep- najlepszymi zawodniczkami, przede wszystkim Egonu, Sheila, Andropowa, no to, to, to nie włoskie nazwiska.
No nie, nie. A jak my na tym tle, patrząc, żeśmy rozmawiali przed programem na, na tle Ligi Narodów, że różne reprezentacje podchodziły do tego, jak my na tym tle po kilku latach z trenerem Lavarnim wyglądamy, żebyśmy mogli tutaj powiedzieć, że mamy duże szanse, żeby na Mistrzostwach Świata też odegrać jakąś rolę.
No ja powiem tak, że <clears throat> jeszcze powiedzmy kilka lat ładnych temu, no to tak ocenialiśmy się, że jesteśmy w, powiedzmy w dziesiątce tych najlepszych reprezentacji, a teraz no kolejny raz, chyba trzeci raz brązowy medal w Lidze Narodów z rzędu, to to nie jest przypadek.
Tak.
<clears throat> To się tak nie, nie samo, samo się nie stało, chociaż tak rozmawialiśmy również o Lidze Narodów, że to jest taka forma przygotowań do, do głównej imprezy, jakie są Mistrzostwa Świata.
Nie dzieje.
Ale dziewczęta powtórzyły trzeci rok z rzędu ten, ten sam wynik. W związku z tym, no niestety dla nich są w gronie faworytów i to jest jakaś dodatkowa, dodatkowa presja. A znając jeszcze u nas naszą, naszych kibiców, no to, <laughs> to już medale niektórzy
Tu już medale wieszają, tak?
No cóż, cóż,
wieszają.
ofiarami są swojego sukcesu. Poprzeczka wędruje, wędruje w górę.
Sukcesu, zgadza się.
Mistrzostwa na drugim końcu świata w Tajlandii, też, też w ramach na przygotowań nasza kadra do Azji poleciała znacznie wcześniej. Jak bardzo to ważne, jeśli chodzi o aklimatyzację, bo to inny czas, inny klimat.
Bardzo ważne. Za moich czasów, jak ja byłem wiceprezesem związku, dziewczęta pojechały chyba dziesięć dni wcześniej do Japonii, a chłopcy też około, około dziesięciu dni do Osaki, a wtedy to był, to był dwa tysiące szósty rok, kiedy zdobyli wicemistrzostwo świata i przygotowywali się z Raulem Lozano <clears throat> chłopaki w Osace. Bardzo ważne, zmiana godzin, zmiana klimatu, zmiana właściwie wszystkiego, to trzeba się do tego przyzwyczaić. W końcu jest to impreza, była raz na cztery lata, teraz jest raz, raz na dwa lata. W związku z tym trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby, żeby... I z tego co wiem, to wszystkie te czołowe reprezentacje to w ten sam sposób się przygotowują, że wyjeżdżają wcześniej, żeby się zaaklimatyzować przede wszystkim w, w tych nowych warunkach.
Tak, zanim do Tajlandii, to jeszcze Polki miały przystanek w Japonii. Tam, tam dwa mecze kontrolne z tamtejszą reprezentacją, dwie porażki, co prawda, jeden do trzech, ale pewnie na tym etapie do, do wyniku przesadnie nie trzeba wielkiej wagi przywiązywać. Czemu takie mecze służą przed turniejem, tuż przed, przed pierwszymi meczami? Czy to raczej już tylko zgrywanie, czy jeszcze tu trener może jakieś odpowiedzi szukać?
To są dodatkowe, tak, dodatkowe jakieś, ja, ja na przykład, proszę?
Jednostki. Jednostki takie dodatkowe? Czy coś, czy też tak taktycznie też?
Nie, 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 no, no, no jeżeli się jedzie, ja na przykład na Mistrzostwach Świata w tym, w Argentynie, w Buenos Aires też pojechaliśmy chyba z osiem dni wcześniej, graliśmy z Serbią wtedy dwa, dwa sparingi. No to nie można tylko trenować, bo to jest, no jest to osiem czy dziesięć dni, tylko trenujesz i trenujesz, no musisz coś zagrać, jakiś sparring, mecz towarzyski, coś wypróbować, jakieś nowe elementy, czy poprawić te, te które, które, które są. I generalnie tak, tak, tak się stosuje to, co już powiedziałem wcześniej, że to nie sam Aklimatyzacja oczywiście tak, przyzwyczajenie się do tych nowych warunków, ale również trzeba pamiętać o tym, że za chwilę gramy. I za chwilę gramy, może nie od razu z tymi na, na, najlepszymi, ale gramy, gramy już, każdy mecz to już jest, no to są już mistrzostwa świata. I, i tak, tak to każdy, każda, każdy trener, z tego co ja wiem, czy to męska, czy żeńska reprezentacja w ten sposób do tego, do tego podchodzą. Te, te dwa sparingi to jest takie minimum. Ja w Argentynie grałem jeszcze z Egiptem, to był trzeci, trzeci taki, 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 taki sparring. I, i to jest, tak jak powiedziałem, to jest potrzebne do, do przypomnienia sobie niektórych rzeczy, bo mówię, no to jest podróż, to jest taka podróż dwanaście czternaście godzin się leci na przykład. I bez treningu, bez, bez właściwie żadnego wysiłku takiego stricte siatkarskiego, no to, to trzeba, trzeba no niestety swój organizm przyzwyczaić do tych nowych warunków, nie tylko treningowych, ale również, również meczowych.
Tak, Tajlandia popularny kierunek wakacyjny dla Polaków, więc kto był, to pewnie wie.
Tak, ale to nie dla nich. <laughs> Nie dla, nie dla siatkarzy, nie dla siatkarek.
Yy, tak, no, mówiliśmy, że, że, że Polki, no możemy być optymistami, bo, bo Polki są w formie i możemy gdzieś umieszczać je w grupie tych, które powalczą o wysokie miejsca. A gdyby pan miał ułożyć taki, taką grupę murowanych faworytek, które no trochę jednak gdzieś odjechały reszcie stawki, które tutaj są pewniakami do, do medali.
Ja myślę, że tak na podstawie Ligi Narodów. Tylko to tak jak powiedziałem wcześniej, to też nie jest takie miarodajne, bo te reprezentacje w różnych składach grały i Włoszki grały praktycznie cały czas.
Miarodajne do końca.
Ale, ale no myślę, że Włoszki tak, Turcja, Chinki, Japonia, Polska, Amerykanki, jak to zwykle bywa, przygotowują się już do, do Igrzysk Olimpijskich Los Angeles, także ta reprezentacja to tak właściwie to jeszcze nie wiadomo, jaka jest siła tej reprezentacji. I to Serbia niestety, która prze, niestety dla nich <laughs> przeżywa kryzys i, i, i raczej się nie powinna liczyć w walce o medale. Także te pięć sześć reprezentacji jest takich, gdzie, z których każda może, może coś ugrać. No z Europy, no z Europy to właściwie to trzy reprezentacje na dzień dzisiejszy to jest właśnie Włochy, Polska i, i, i Turcja.
Tak, w tym turnieju finałowym y, mieliśmy okazję zmierzyć się z Włoszkami. Tutaj skończyło się bardzo niedobrze, ale z Japonkami y, wygrany mecz o, o trzecie miejsce, więc y, siła jest. Y, oczywiście tam z tej Ligi Narodów daleko idących wniosków wyciągać nie trzeba, ale Polki grające pewnie przed własną publicznością.
Ci umiejętności, jest, poza tym jest kilka nowych, młodych dziewczyn, tak jak Damaskę czy, czy Szczygłowska, czy, czy Martyna Czerniańska. Naprawdę ta reprezentacja to jest też taka mieszanina, powiedzmy, dwóch, trzech starszych, doświadczonych zawodniczek, a, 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 a młodzieży, która naprawdę, te, te, te wyniki tych kadr młodzieżowych tylko potwierdzają to, co my robimy od iluś, od trzynastu lat, ten cały system szkolenia, że niedługo, niedługo za dwa, trzy lata z tych, tych młodszych reprezentacji jestem przekonany, że kilka, kilka będzie nowych nazwisk i to bardzo ciekawych.
Mhm. To wiele dyscyplin, wiele dyscyplin mogłoby pozazdrościć takiego, yy, takiego systemu.
No i zazdroszczą.
I, ta, i, ta, i tak jest.
Ale czy coś podbierają, czy coś się pytają, żeby to ulepszyć?
Znaczy ostatnio, kilka miesięcy temu ja miałem rozmowę z koszykówką, ale te, oni to inaczej robią jak my.
No to wiadomo, że nie chcą jakby kopiować, chcą na podstawie troszeczkę
Ale to ja... Humorystycznie to była taka sytuacja, że oni mówili, że, <laughs> że, my, że siatkówka im zabiera najlepszy, najlepszą młodzież i <laughs> nie mają szansy, bo parametry, bo wiadomo, że parametry się liczą
No tak.
gdzieś tak.
i u nich, i u nas, i w ręcznej, że oni nie mają szans.
A to chyba są jednostki chyba, ale może te jednostki właśnie robią różnicę później.
No właśnie o to chodzi, bo jak jest tej, tej naszej U szesnaście, jest tam, gdzie, które mistrzymi, mistrzyniami Europy są te dziewczynki. Tam są dziewczyny, które mają po sto dziewięćdziesiąt centymetrów, dwie, jedna ma dwa metry, no to już jest, chyba ma czternaście lat dopiero.
No tak, ale to yy, nie problem siatkówki, tylko problem koszykówki.
To jest ich problem, zgadza się.
I to też pytanie do, do samych młodych zawodników, dlaczego wybierałem siatkówkę, a nie na przykład koszykówkę. To już inna, inna historia, inna para kaloszy. Patrzymy na grupę Polek. Zaczynamy z Wietnamem, potem spotkanie z Kenią, na koniec Niemki, no czyli schody dopiero w ostatnim meczu, w pierwszych dwóch, no takowych nie zakładam. Nie spodziewamy się.
Ja też nie zakładam, żeby były jakieś niespodzianki, bo sobie nie wyobrażam w ogóle tego. A z Niemkami, Niemki są w trakcie też przebudowy, ta reprezentacja też jest młoda, jest nowy trener. Zawsze był reprezentacja Niemiec, te nasze mecze z, z Niemkami były bardzo takie i wyrównane, i bardzo, bardzo nawet czasami dramatyczne.
Czyli takie stykowe trochę.
Takie stykowe, ale jestem przekonany, że damy sobie radę. I no dobrze było, żebyśmy awansowali to z tego pierwszego miejsca, żeby nie trafić na
Z pierwszego miejsca.
Na Włoszki, które są w tam grupie, gdzie możemy się spotkać.
ewentualnie w tam, tamtej grupie. No właśnie, i to, to będzie bardzo ważny mecz.
A
To pierwsze spotkanie jutro z Wietnamkami. Zakładam oczywiście, że nic złego się tutaj nie wydarzy. Ważne, żeby dobrze wejść w mecz, w turniej bez jakichś niepotrzebnych emocji. Pana zdaniem, na co będzie trener tutaj zwracał uwagę przed tym spotkaniem?
Koncentracja, koncentracja, jeszcze raz koncentracja. <laughs> Żeby nie było czegoś takiego, że to, to yy, punkty zdobywają przeciwniczki, a my tylko stoimy i czekamy, aż się pomylą, żeby po prostu też pograć, yy, żeby same pograły, zdobywały punkty, bo to też jest jakaś forma, powiedzmy, przygotowania Nawet może, może i tre, jakiegoś, jakieś trenowanie jakichś nowych elementów do, do przyszłych meczy. Ale przede wszystkim wszystko się w główce jak zwykle odbywa, żeby, żeby nie, nie, nie było jakiejś tam wpadki, powiedzmy, strata kilku punktów w jednym ustawieniu, a co się czasem niestety w siatkówce zdarza, później niestety jest nerwówka, trzeba to odrabiać. Nie wyobrażam sobie, żeby w tych dwóch meczach było inaczej i że była inna rozmowa. Oczywiście poza sprawami taktycznymi, o których to my nie, nie wiemy, co tam pan trener wymyśli.
W piłce, w piłce nożnej jest tak, że na dużych turniejach zawsze zdarza się jakaś sensacja, że teoretycznie skazywana na, na porażkę reprezentacja potrafi ugrać punkty z jakimś gigantem, czy widzimy jakiegoś czarnego konia. W siatkówce chyba to trochę inaczej jest. Na tym poziomie to
Nie, no bo w piłce można raz kopnąć i strzelić bramkę. <laughs> Natomiast w siatkówce, żeby wygrać seta, trzeba dwadzieścia pięć akcji wygrać.
tak.
No, albo przeciwnik ci po-
To, to, to nie, nie ta historia.
Albo, albo przeciwnik odda.
pomoże. Tak.
Także no to jest inna specyfika, także to nie można, nie można porównywać.
Czy my możemy powiedzieć, że nasze siatkarki mogą być takim czarnym koniem? Czy to jest za duże słowo?
To już na, na za wysokim poziomie chyba są, żeby można być czarnym koniem.
Ja wiem. Ja myślę, że no właśnie, nie są tym czarnym koniem, tylko są, tylko są w gronie faworytek, bo to już tak, tak jest to przyjęte na świecie.
Tylko panie trenerze, tylko od kilkudziesięciu, kilkunastu, czy nawet od kilkudziesięciu lat na imprezie między, na tym Mistrzostwie Europy, czy szczególnie Mistrzostw Świata, my, nie, my jesteśmy bez medalu, czyli to coś, też coś nam mówi.
No to najwyższy, najwyższy czas, żeby go zdobyć.
No, zgadza się.
No. Chłopcy też mieli bardzo, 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 ja nie przypom przy, przypomnę Igrzyska Olimpijskie, że musieliśmy czekać czterdzieści parę lat na to, żeby w ogóle w siatkówce w ubiegłym roku chłopcy zdobyli srebro. Ja jestem, ja jestem optymistą, jak zresztą zawsze, ale zdaję sobie sprawę, że nie będzie, nie będzie to łatwe. Dużo też właśnie zależy od tej drogi i do ewentualnych gier o, o, o medale. Mhm. Jak to się wszystko potoczy, to o czym rozmawiamy o, o, o tej drugiej grupie, o, Włos, o Włoszkach, żeby no nie, nie, nie możemy trafić na te Włoszki, bo możemy mieć duże problemy. No, no, to,
No tak, no potem kiedy wchodzimy już w tą, w tę, w tę fazę, yy, kiedy przegrany odpada, tak samo jak z naszymi siatkarzami, którzy, jak pan wspomniał o Igrzyskach Olimpijskich, tak, że, że na każde igrzyska, nie każde może, ostatnich y, igrzyskach jeździli w roli faworytów, no a potem już na etapie ćwierćfinału tam są same ekipy, które, gdzie każdy właściwie z każdym może, może wygrać, więc
no, od ćwierćfinału się wszystko zaczyna. No. No i niewiele brakowało w ubiegłym roku też, że mogliśmy na etapie półfinału odpaść z Amerykanami.
<laughs> z Amerykanami, tak, to prawda.
Nie?
Ale tak, ten mecz to przejdzie, przejdzie do historii, już przeszedł właściwie. Przy okazji Mistrzostw Świata pewnie też zainteresowanie wzrośnie takich kibiców, którzy nie śledzą na bieżąco na meczów naszej reprezentacji, ale są mistrzostwa, więc to zainteresowanie <clears throat> będzie dużo, dużo większe. Kto nie jest na bieżąco, kto nie jest w temacie, Kto dziś stanowi o, o sile tej reprezentacji? Na kogo tutaj przede wszystkim zwracać uwagę, jeśli chodzi o nasze panie?
Ja wam powiem tak, że według mnie to cała reprezentacja, ale na pewno najważniejsze postacie tej reprezentacji to jest Magda Stysiak, nasza, no, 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 powiedzmy w ostatnich latach największa gwiazda poza Joasią Wołosz, której, której niestety nie ma, ale jest i, i Smarzek, która wróciła, i Kornelu, która ma chyba najlepszy sezon w swojej historii i zresztą będzie grała w, w Turcji. Są te, te młode zawodniczki jak, jak Damaska, Czerniańska, Łukasik, bardzo dobre libero. Tak myślę, że to, to zresztą to tak jest w siatkówce, że no albo wygrywa cały zespół, albo cały zespół przegrywa. To może być tak, że oby tak nie było, że ktoś zdobędzie trzydzieści punktów, a niestety się przegra, a często tak, często tak bywa, niech one <laughs> każda zdobędzie po piętnaście szesnaście mhm. punktów, żeby to wszystko było tak rozłożone równo, ale żeby mecze były wygrane.
Panie trenerze, czy dużo reprezentacja polskich siatkarek po odejściu Joanny Wołosz straciła? Czy to, to jest... Wiadomo, że szybko nie da się uzupełnić, tak, zastąpić.
To, to, to tak, nie, tak trudno powiedzieć. Joasia gra inaczej. Joasia gra inną, trochę inną siatkówkę, taką bardziej siatkówkę włos, włoską, gdzie ta, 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 jest, ta siatkówka jest szybsza, opar- rozmaicona, oparta przede wszystkim na taktyce włoskiego.
Urozmaicona.
Włosi, Włosi, Włosi słyną.
Słyną.
Natomiast tutaj może
Jeden do jednego na pewno nie ma. Nie ma.
no nie ma takiej możliwości, bo Joasia jest poza w ogóle, jest według mnie, nie tylko według mnie, najlepszą rozgrywającą na świecie <clears throat> w tej chwili. I myślę, że jak jej zdrowie pozwoli, to jeszcze długo będzie na tej pozycji. Ja dam na taki przykład, że kiedyś Joasia grała z, z, w jednym klubie z, z Egonu i Egonu wygrywała wszystko. Zresztą Egonu poszła do Turcji i przez jeden sezon w ogóle sobie nie mogła poradzić. Miała inną rozgrywającą i miała wielkie problemy.
Mhm.
To, to o czymś też świadczy, nie?
Tak.
Tak, do, dość późno poznaliśmy skład generalnie na te Mistrzostwa Świata. Wcześniej kibice dowiedzieli się bardziej z mediów społecznościowych, gdzie nasze siatkarki wrzucały zdjęcia z samolotu. To jest aktualnie najmocniejsza grupa, jaką dysponuje polska żeńska siatkówka. Czy gdzieś tam spojrzał pan na listę i przy którychś nazwiskach się pan zatrzymał, że albo kogoś nie ma, albo jest?
No dla mnie, <clears throat> myślę, że, że tak, no, mnie brakuje Centki, Weroniki. Tam są problemy ze zdrowiem jej, ale wydaje mi się, że że no, jeżeli byłaby w pełni zdrowa, to ona po, powinna, powinna też się załapać na, ten, na, na te Mistrzostwa Świata. A tak, no i o Asi to już rozmawialiśmy. Wydaje mi się, że to, co najlepsze na dzień dzisiejszy, i młode, i, i starsze, przecież to kobiety, nie można o tym tak mówić, <laughs> to, co mamy najlepsze, to, to, to poje, po, pojechało na te Mistrzostwa Świata i, i tylko zostaje nam trzymać kciuki.
A dla przypomnienia, Arku, nie wiem, czy ty już mówiłeś, ale jeszcze jutro piętnasta trzydzieści gramy z Wietnamem, poniedziałek z Kenią też piętnasta trzydzieści i w środę z Niemcami też piętnasta trzydzieści. Taki jest rozkład na fazę grupową.
Tak, a potem kolejna faza, nie jesteśmy, jesteśmy pewni, że, że, że taka będzie dla Polek. No jak mówiłem, no, żniwa siatkarskie, kończą się mistrzostwa siatkarek, tydzień przerwy i, i panowie wkraczają do akcji. Tutaj też absolutnie nie mam wątpliwości. Podobna historia jak z naszymi paniami.
No, słuchajcie, jeżeli polska reprezentacja wygrywa i to w zdecydowany <laughs> sposób Ligę Narodów, Włochów, za przeproszeniem, kolokwialnie
Absolutny top.
Miażdży.
mówiąc, leje w finale i nie ma siedmiu wicemistrzów olimpijskich z ubiegłego roku, no to o czymś to świadczy.
Ciąga nosem.
Jaką mamy, jaki mamy potencjał, jakie mamy zaplecze i tylko się cieszyć.
I tak zakończmy tą pierwszą część chyba optymistycznie.
Tak. I, trzyma, I trzymajmy kciuki. Waldemar Wspaniały, były trener reprezentacji Polski w siatkówce, był gościem Polskiego Radia R D C. Panie trenerze, pięknie dziękujemy za, za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Magazyn sportowy na półmetku. Zostajemy w studiu oczywiście z Tomaszem Sokołowskim. Wracamy za kilka chwil po wiadomościach. Czeka już na Państwa kolejny gość, a porozmawiamy o wczorajszych meczach polskich klubów w europejskich pucharach.
Same sukcesy.